A dzień dobry po raz któryś, dzisiaj chyba trzeci. Co tym razem? Czekajcie, ustawię sobie. Oka nie będę czyścił. Dziś pomidory. Powiem wam tak. Parę dni mnie nie było, trzeba będzie tu troszkę ogarnąć, ale pomidory mnie już po prostu niektóre przerosły. Walczę z wilkami oczywiście. Znowuż i pokażę wam zaraz, jak już podrosły sobie pomidoraski. Co tu mamy? Czy ja tu dobrze widzę? Dobrze widzę. O, patrzcie, jaki wilczek. Nie było mnie, nie wiem, tam cztery dni, trzy dni. I przez taką chwilę potrafią urosnąć takie oto wilki. Ale kij w te wilki. Zobaczcie, pomidorki. Jakie pięknusie porosły. Są już, zrywamy je sobie powoli. Egzemplarze pojedyncze. O, a bo tutaj pryskałem też troszkę od choroby, jak ona się nazywa? Ziemniaczany, czy jakiej tam. Wiecie, o co chodzi. Bo wydaje mi się, że takie plamy albo niedobór, albo, ale nie, bo chociaż wtedy to pomidory mają taką jakby skazę brązową, a tu się nic nie dzieje. Także nie jest źle. Patrząc tutaj, momentalnie, o, patrzcie, tutaj to jest ten pomidor czarny, dostał jakieś choroby, zobaczcie na łodydze, ale już nawet nie pryskałem, po prostu mam to gdzieś. Z boku rośnie drugi, nie ma po prostu nic z tego. Kwitną następne kwiaty. Ach, mam ich zapas. I obficie oczywiście, to jest czarny pomidor. Yy, no wiadomo, na razie nie jest ciemnego koloru, zaraz wam pokażę. Czarny, jak wygląda ogólnie pomidorek taki jakby koktajlowy. No w sumie to taki czerwonawo ciemny, no ale smak jest po prostu super. Mm. Wiecie co? Były nazwy, ale to w poprzednich filmach, zobaczcie, cała lista jest pod filmem. Tu jak widać, o, ładne takie, można już sobie zerwać, takie sklepowe. Mm, zobaczcie. Swoje. Chemii tu w tym roku Krystolan chyba z dwa razy dałem, nic więcej. Tu jest bez kitu dobra ziemia. Nie, nie, nie trzeba dawać nie wiadomo ile koksu, bo kiedyś bardzo dużo ziemi takiej dałem, znaczy obornik taki dosyć stary, chyba dwudziestoletni, tutaj wrąbałem bardzo dużą ilość niego. Patrzcie, śliwkowe. Śliwkowe już dojrzewają, ale jakie grona. To są y, nasiona pobrane na wiosnę z Biedronki, z pomidora śliwkowego. No kurde, no patrzcie na to. Po co kupować nasionka? O, spadł, kurde, urwałem jeden. No grona całe, całe pełne.
I jedno po drugim rośnie, ale patrzcie tu. A, dodam. Jeszcze też mogą chorować przez to, że tu strasznie w kółko kret rył. Na razie się uspokoiło i patrzcie, tutaj po prostu wywalał mi pomidory. One leżały, zdychały i momentalnie osłabiły się i coś jakaś też dopadła choroba. No niestety, nic na to nie poradzę. Po prostu korzenie to wychodziły do góry. Tak to wygląda w mojej folii, ale ogólnie pomidorki wszystko się trzyma. A, ogóraski szklarniowe. Pamiętacie, jak dostał choroby, czy tam robaki żarły tego po lewej? Wypryskałem, wszystko wróciło do normy. Ups. Dziś będę troszeczkę nawoził, bo widzę, że w liściach trochę niedoboru jest, jak się nie mylę. Zaraz zawinę trochę. O, zobaczcie, jakie fiutasy wiszą. Pomidor... <laughs> O, to są ogórasy takie długie i też dobre. Niedawno właśnie Jolcia zrywała. Tak więc tak wygląda w Pomidorolandii. Jak krzaki są wysokie ze mną? Patrzcie. Po sufit. Trochę żałuję, że ta szklarnia jest niska. No ale niestety, no tu się troszeczkę gęsto zrobiło. Tak więc od nasionka macie w podpisie, jak to wszystko zaczynałem. Jeszcze raz pokażę, jakie tu będą wielkie kiście pomidorasów. I tutaj, wszędzie. No jest wysyp w tym roku. Plumeria sobie tu w środku rośnie. No i to byłoby... Hmm, co tu rośnie? A nie, tam się rozdwaja końcówka. Na tyle o pomidorkach. Idziemy, wrzucę film. I to jest trzeci dzisiaj, chyba ostatni. Może jutro coś wrzucę jeszcze. Coś tam nagram. A o czym nagrać, to możecie mnie napisać, jak chcecie w komentarzu. Zobaczymy. Dobra. Idziemy do domciu wrzucić film. Na razie.